Bardzo dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Tak słucham szczególnie posłanek PiSu, które tak dużo mówią o kwestiach dotyczących dzieci. Tak martwicie się o dzieci. A czy wy sobie zdajecie sprawę z tego, że każdego dnia w całej Polsce setki tysięcy, szczególnie młodych kobiet, dlaczego protestuje? Przecież oni nie protestują, przecież te młode kobiety nie protestują dlatego, że ktoś im kazał wyjść na ulicę. One walczą o własną godność. One walczą o prawa do samostanowienia. Ale właśnie tym, tą postawą, którą wy reprezentujecie, tą sytuacją, za którą odpowiedzialny jest Jarosław Kaczyński i jego odkrycie towarzyskie, pani Przyłębska, doprowadzicie do katastrofy demograficznej. Bo młode Polki już dzisiaj mówią, one będą bały zachodzić się w ciążę. One będą bały rodzić się dzieci, rodzić dzieci. Czy wy sobie zdajecie z tego sprawę, że ta sytuacja będzie miała wpływ, gigantyczny wpływ na to, jak sytuacja demograficzna w naszym kraju będzie wyglądać? Ale was to w ogóle nie interesuje. Was to zupełnie nie interesuje, bo tak naprawdę ten spór ideologiczny wykorzystujecie tylko na potrzeby chwili. Na potrzeby chwili wykorzystujecie go tylko dlatego, że nie radzicie sobie z pandemią i dlatego to cynicznie wykorzystujecie. Ale patrzcie na to z perspektywy kilku czy kilkunastu lat. Młode Polki walczą o, sobie, o swoje prawa, młode Polki protestują dlatego, że chcą w spokoju zachodzić w ciążę i rodzić dzieci. A wy taką postawą spowodujecie to, co się będzie działo na przestrzeni najbliższych lat. Katastrofę demograficzną. Dziękuję bardzo.